To co, wielki finał, tak? Klement, no co się dzieje? Drzwi. Wyjście z aresztu. Tu nie ma takiego strumień wyczaj.pl. Tak, X-Hamster, dziękuję. Raz wskoczy, raz nie wskoczy. Jak ten kot mnie irytuje. Na przykład... <laughs> Jezu. Równie dobrze mogliby dać kolejną beczkę przewróconą. Oho. Hugo Moments, tak. Skurcz zdradził nas. Nie wiem, czy tak miało być, ale... Ty, co jest grane? Dobra. Ty, to było emocjonujące. Jak w MGS-ie ostatni pościg. Gdyby mieli budżet, to tutaj by się jechało tym samochodzikiem i tak dalej. A. Tak, oddam życie dla ciebie, kocie. Kociarze płaczą. RAM to jest pamięć tymczasowa bardziej. Jak powiedziała, zachąć na SSD albo na jakimś tym.
Patrzę, najgorsze to ta FOMO Gaming jednak, tak? Bo gdzieś tu są wspomnienia tego pajaca. Tu się można wspiąć po wszystkim. Pewnie nie ma to żadnego znaczenia. Naprawimy metro. A? Warszawiacy, tak? Naprawimy tylko metro i... Tam był panel, patrzę co to jest. Panel kontrolny był też, są dwa wagoniki. Naprawimy metro. <laughs> Jezu, tak, w Cyberpunku nie ma metra. <laughs> Kurde, dobra. Gdzieś było coś, żeby poklikać, nie? A, dobra, rozumiem. To było takie coś, że... Dobra. Jezu, to jest cała bateria... To jest bateria do zasilenia metra cała. Matko Chrystusowa, sorry. Zrozumiałem teraz, co my tutaj od Jani Pawlamy. To jest metro na baterię. Ludzie. Zgaś to. Na giga atomowego paluszka. Tak? Paluszek 6A. No, trudna zagadka. Gdzie twist, tak? Że to koty są. Wiadomo, Neko to jest kot, tak? Koty zabiły ludzi? A, to byłoby dobre. Kable RGB. Ciekawe, pewnie mieli sprzedawać, ale... Użyj metro. Mamy klucze od metra. Kurde, no oświetlenie Francuzi mają ogarnięte. No.
Pomieszczenie kontrolne. Jest jakiś ładny widok chociaż? Nie. O, tu możemy wejść na środek. Nie, nie możemy. Jak w Star Citizenie, nie? Kurde. Tylko dodać chodzenie kotem w Star Citizenie, gdzie te same emocje będą. Referencja do Half-Life'a. Tak, tak, tak. Dobrze, że go nie pokopało tutaj. Pomocnik 44. Czy będzie twist jak w Sex Misji? Hmm? A ty? Ogrodzone miasto 69. Hmm. Tak, wyjdziemy w Star Citizenie, Jezu. <laughs> Tak, miasto 44. Jezu, tam w przypadku pytań, wątpliwości, nie mogli dać, wiadomo, różne języki, ale już mogę zrobić w jednym okienku. Aj. Z tą gadaliśmy. Ciekawe, czy ludzie, którzy przeżyli kwarantannę, też płaczą.
No, będziemy współpracować w tym przejściu. Co to w ogóle znaczy? Współpracować z kim? Dzięki, nieźle. Zakładam, że to tyle. Czyli tak. Jest. Zagadki z Mysta powracają. O? Śmieliście się ze streamera, a tutaj za pierwszym. Tylko będzie jakaś sprzątaczka, która nie wie, o co chodzi. Hmm? Kto jest tym złym? Hmm? Zaraz się dowiemy, zaraz. Kim są oni? Krytyka państwa na północy Afryki, krytyka państwa w środku Europy, na wschodzie Europy, na zachodzie. Hmm? Padło hasło razem. W Polsce niektórzy płaczą. Uwaga. A, odzyskane wspomnienie. <laughs> Jeszcze żeby było gdzieś napisane For Deutschland. <laughs> I grasz kotem i <laughs> wyjdzie na końcu Jarek. <laughs> Cię pogłaszczę i dobra robota. Jezu, jakie to... <laughs> Zamknęliśmy w tym mieście wszystkich naszych przeciwników, kotku. <laughs> Jest główny komputer. No i ostatnia zagadka. Że muzyka ładna. Gra jest naprawdę ładna. Tak, ma dużo fajnych, dużo plusów, dodatnich, dużo plusów ujemnych. Okej, muszę wyklikać co?
Tak, czy cena jest dobra na PlayStation? Na PC-cie? No to mam nadzieję, że to będzie hit wyprzedaży, nie? 50 zł. Spokojnie. Stówka trochę dużo. Nie rozumiem, co trzeba zrobić do końca. Są komputery, ale co z nimi? Czy muszę pochodzić po tych klawiaturach gamingowych? Jezu, tak. Okej, dobra, rozumiem. To jest zagadka. Kociarze płaczą. Że 100 zł to stare. Tak, to jest prawda. Jeszcze co, Sweeney jest oczywiście zawsze, że można dać za darmo. W bundlu. Czy byłem dobrym hakerem? Science. Mr. White. Ej, teraz tak, kluczowym kodem jest żółte, czyli co? Żółty też kolor, który jest bliski sercom wielu osób. Nie mogę tu wskoczyć. Kurde, Mensa. Mensa może być niepocieszona w tym momencie. Tu jest coś. Momencik. Czyli to jest ostatnie pomieszczenie. Już musimy przeciągnąć do tych.
Piękna animacja. Że długi ten kod. 2 godziny można przejść, jak się myśli. My tutaj gramy na czas, żeby Ksentofon miał 15 materiałów oczywiście. Tak byśmy zespeedrunowali wczoraj, ale no. Tak. Wgrywamy protokół 20 IQ i jedziemy, tak? O to chodzi. Mam nadzieję, że w każdym godzinnym materiale jest tak 60 reklam. Tak, że idzie kotek i buch, coś tam, włączamy niskie ceny, coś takiego. Uwaga, ostatnia zagadka. Najtrudniejsza. <clears throat> Robocik się przepala, niech zgadnę, tak? I on odda życie, żeby kot mógł wyjść. Szanowni widzowie, czy będzie jeszcze jakaś sekwencja Hugo, albo... Jezu, wszyscy umierają po drodze. Żegnaj. Okej. Więc jak w tym, w Rogue One. Przenieś mnie do stacji roboczej. I on się zintegruje, będzie miastem, tak? Dobra, dajcie te bociany i... No, uwaga. Informatycy płaczą. Nie. Nie. <laughs> Tak, dokładnie. Nie, śmierci gorsze niż Final Fantasy VII, niż... Ciekawe, czy coś źle zrobiłem? Jakbym zbierał więcej tych znajdziek, może by przeżył. Gdybyśmy zamówili droższy model.
Czy będzie taki twist na końcu, czy po napisach robocik jednak wstanie? Będzie chciał się mścić na kotach na przykład, bo mu się coś przepaliło. <gasps> To wszystko jest generowane w rzeczywistym. Wspaniały silnik. Taki najazd na kota. Wolność, tak? Zaraz się spotkamy z resztą kotów. Teraz tak. Autorzy co mieli na myśli, że którędy będę mógł wyjść? Tymi drzwiami? Nie. A. Możemy go zabrać? Nie, możemy cierpieć z nim tylko, nie? Oj. Nie mogę wziąć robota niestety. No trudno, jeżeli będzie złe zakończenie, obejrzymy na tubie dobrze potem. Ciekawe, pewnie mieli wizję, żeby to było całe jakieś eksplorowalne czy coś. Albo nie. Kurde. No i co, widzisz coś czy nie? Odzyskałeś duszę? Tak, nie. A nie mogę z nim gadać, bo nie mam teraz tego translatora. Ech, dobra, tylko teraz tak. Metrem? Nie, tu było.
Zakończenie jak w tej antologii Netflixa o robotach. Co tam było? Roboty, miłość i chyba coś jeszcze na D. Tak, roboty and koty. Tak, miłość, śmierć, podatki. <laughs> Czy to było bzyk, że robot żyje? Przejrzyj na oczy. Oj, napisy już oglądaliśmy, nie? Tak. Więc... <laughs> Okej, i możemy teraz tak, wrócić się. Nie wiem, czy coś jest, jakbyśmy zrobili na 100. Mamy tylko, brakuje nam niestety aż, jeśli dobrze matematykę ogarnąłem, 9 wspomnień. Tak, z czego 2 są w zaułku, 2 w kanałach i 5 w śródmieściu. Czy warto było za 100 zł? Liczę, że mi się zwróci <laughs> z reklam na tubie. To jest spoko gierka, tak? Gameplayu nie ma, ale to, co było, nie było złe. 6 godzin, tak? Czyli IQ powinno na końcu nam wyliczać. <laughs> 40. Z dwiema zacinkami tak po godzinie. A speedrun jest do 2. Tak, nie będziesz miał 100, to będziesz szczęśliwy. Dobrze chodzi na deku. Spoko. Tak, gra o kocie i może zostać też tylko 6 giga. Na przecenie u Sweeneya w bundlu. Spoko. Nie wiem jeszcze jak... Nie no, na Linuxie chodzi, nie ma natywnego portu, ale działa. Tyle. Zaliczyliśmy kolejną grę w tym roku.